Siema, a więc witam Was w odcinku, gdzie będziemy tworzyć sobie własnego bota Discord. Coś takiego jak właśnie tutaj widzicie ze swoim opisem, ze swoim oczywiście awatarem i banerem, ale jak go potem zahostować za darmo, to będę już Wam pokazywać w kolejnym odcinku. A więc pierwsze co, to musicie sobie wejść na stronę podaną w opisie, nazywa się ona Discord Developer Portals. I tutaj jak wchodzimy sobie w zakładkę Application, to mamy wszystkie nasze dostępne aplikacje, wy tutaj pewnie nic nie będziecie mieli, więc po prostu musimy sobie kliknąć New Application. I teraz tego teamu też nie będziecie mieli, bo po prostu jak ktoś już należy do teamu, po prostu ma ten team, a jeśli po prostu nie należycie do żadnego teamu w Discord Developer Portal, to po prostu nie będziecie mieli tego teamu. Dobra, ja sobie tą aplikację mogę nazwać na przykład serwerek.pl. Klikamy sobie oczywiście, że akceptujemy tą politykę Discorda. I teraz nasza aplikacja jest już tak jakby gotowa. I pierwsze co, to możemy sobie zmienić naszą ikonkę. O, ja sobie ustawię taki ładny grass block. Teraz sobie to zapiszę. Jak widzicie, już nasza ikonka jest gotowa. I tutaj mamy oczywiście nazwę naszego bota i opis, który możemy dać, czyli na przykład witaj na naszym serwerze Discord. Ok, teraz możemy przejść do kolejnej zakładki, którą jest bot. I tutaj mamy oczywiście już ustawioną tą naszą ikonkę, ale także możemy sobie ustawić nasz banner, który jest dostępny aktualnie dla użytkowników tylko w Nitro, a dla botów jest po prostu tak, po prostu o tak dostępny, więc możemy sobie go oczywiście też utworzyć. Ja sobie dodam tutaj baner Bedwarsów. O, taki ładny się wgrał i oczywiście zapisujemy sobie zmiany. Ok, gdy nasze zmiany zostały zapisane, to musimy zjechać sobie na sam dół i tutaj mamy takie trzy opcje, które są powyłączane i już je musimy sobie włączyć, bo one się przydadzą do hostingu naszego bota, ponieważ inaczej bot nie będzie mógł być hostowany. Więc te trzy opcje sobie włączamy, zapisujemy sobie to. Ok, bot już jest tak jakby mniej więcej gotowy, a jak go słuchajcie dodać na nasz serwer? Wystarczy, że wejdziemy sobie w tą zakładkę, teraz jedziemy sobie trochę w dół, to mamy takie wielkie menu, wybieramy sobie oczywiście bot, teraz zjeżdżamy na dół i mamy wszystkie permisje. I tutaj najlepiej po prostu ustawić administrator, ponieważ no, nikomu się raczej nie chce bawić w ustawienie po prostu różnych permisji, bo potem ich bot może nie będzie miał, jakieś tam będą po prostu nieporozumienia, więc lepiej po prostu od razu ustawić sobie administratora i tyle. I teraz oczywiście na guild install, czyli do zainstalowania na serwerze, a nie na użytkowniku. Kopiujemy sobie to i wklejamy sobie to w nową kartę. Ok, mi się już otwiera. Ok. Jest oczywiście nasz bot serwerek.pl na serwer. Klikamy kontynuuj, jest administrator, jest, że aktywny od dzisiaj i używany na aktualnej liczbie serwerów na 0. Możemy sobie to też oczywiście zobaczyć w generalnych informacjach, czyli tutaj jest na 0 serwerach. Więc sobie teraz klikamy autoryzuj.
I bot już został dodany, klikamy sobie zamknij. Jak widzicie, bot już tutaj został nam dodany. Możemy sobie tutaj odświeżyć. Jak widzicie, że jest na jednym serwerze już bot. I bot jest oczywiście tutaj, ma oczywiście napisane aplikację. Jak sobie na niego klikniemy, to mamy banner, mamy ikonkę i mamy opis, więc wszystko tak jakby działa, ale żeby bot jeszcze troszeczkę bardziej profesjonalnie wyglądał, to tutaj możemy sobie dodać oczywiście tą aplikację na inne serwery. A jak zrobić to, żeby jej się nie dało dodawać na różne inne serwery? Jest to też bardzo proste, wystarczy, że wejdziemy sobie w tą zębatkę i teraz tutaj, gdzie mamy to coś, klikamy sobie tutaj i ustawiamy na none. Zapisujemy sobie to, wracamy sobie na naszego Discorda i patrzymy. Jak widzicie, już przycisk zniknął i bota się tak po prostu nie da dodać. To by było na tyle w tym filmie. Jak widzicie, nasz bot dołączył, wszystko tutaj fajnie działa, a jak go uruchomić za darmo, żeby on działał i jakieś tam wykonywał nasze komendy, to tego dowiecie się już w kolejnym filmie, więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba i dzwona, jeśli tego jeszcze nie robicie, aby nie przegapić kolejnych takich materiałów i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Siemano!